Koniec zabawy! O. O. Tidy, Bubbler, co w was wstąpiło? Odpłynęliście nic nie mówiąc. Właśnie dzisiaj?
Dobra, słodziaki, mówcie. Czyj to był pomysł?
Mój! I zrobię to jeszcze raz!
Ech, oczywiście, że to był twój pomysł, Flick. Mamy nadzieję, że nie narobiliście nam wstydu przed nowymi przyjaciółkami.
Nie martwcie się, miałam ich na oku. Byli grzeczni, a wy musicie być naszymi gośćmi. Jestem Dorinda, a moi pupile to najbardziej śmiali akrobaci w oceanie. Oto delfinki Happy, Tipper i Splasher.
Dzięki, że ich przypilnowałaś. Musimy płynąć, ale...
Jeszcze chwilkę, proszę.
No, Dorinda was pochwaliła, więc możemy jeszcze trochę tu zostać. Nie za długo.
Och, cieszę się, że was poznałam. Jak się wam podoba w Podwodnym Królestwie?
Jest cudownie! Najbardziej się cieszę, że nauczyłam się pływać. Teraz to jest moja nowa pasja. A ja odkryłam, że krasnorosy są tak pyszne jak marchewka i że Martina robi najlepsze algowe napoje.
Czy to nie jedyne algowe napoje, jakie piłaś?
Naszym siostrzyczkom spodobałoby się to miejsce. Wiecie, park wodny, który naprawdę jest pod wodą?
Następnym razem przyprowadźcie je do nas. Podwodne Królestwo to rodzina i zabawa. Zjeżdżałyście na zjeżdżalniach? Musicie spróbować!
Tak! To płyniemy!
Mówiąc o siostrach, gdzie Maura?
Hmm, przygotowuję prezent na Dzień Troskliwości. Dla mnie.
I to cię niepokoi? Dlaczego?
Ech, bo Dzień Troskliwości jest już jutro, a ja nie mam pojęcia, co dać Maurze. Dziewczyny pomogą mi w zakupach, ale co będzie, jeśli nie znajdziemy nic na czas?
Nie wiem, a co będzie?
<laughs> Będzie mi tak głupio.
Niepotrzebnie. Maura ucieszy się z każdego prezentu. Wiesz, że bez prezentu też będzie ciebie kochała. Pamiętaj o znaczeniu Dnia Troskliwości. Nie chodzi o dawanie prezentów, ale o okazanie troski.
Prezent jest okazaniem troski.
To jeden ze sposobów, ale są inne, zaufaj mi.
Mm.
Wow!
O, czy to jest nowy taniec? <laughs> Chyba raczej taniec chlapaniec.
Hej, kochani! <laughs> Widzę, że nasze leśne przyjaciółki trafiły do najlepszego parku wodnego w podwodnym królestwie. Zobaczmy. E, Bri, Twist, Danessa, Sprint, Felicity i Flick.
Hej!
Dobrze zgadłam?
W stu procentach!
Czy to twój zespół taneczny?
To jest mój zespół do tańca i do pływańca. Jestem Seda. Moje koniki morskie to Naber, Skim, Arch i Fan. Spotkaliśmy się tutaj, żeby ćwiczyć nowy układ na Dzień Troskliwości. O moje morze, Martina! Po drodze spotkaliśmy Maurę i Glide. Nie chcę psuć efektu, ale Maura ma dla ciebie niesamowity, wspaniały prezent. <laughs> Jest tak genialny, że na samą myśl chce mi się tańczyć.
Co to za piosenka? Podoba mi się!
A, to? To, to nic takiego. Tylko zawsze to nucimy podczas rozgrzewki.
Tak.
Tak.
E, Seda, nie macie przypadkiem treningu? Może popłyńmy do nowego miejsca prób?
Tak! Mniej niż dzień do naszego święta i nie ma czasu do stracenia. Płyńmy!
Dziś macie czas na zwiedzanie, a jutro wielka impreza! Martino, pamiętaj, jest wiele sposobów na okazanie troski.
Hmm, chyba prezent Maury jest lepszy niż myślałam. Możemy już iść na zakupy?
Nie mogę się doczekać! A więc chodźmy! To znaczy płyńmy!
Zwierzaczki, zbiórka! I o to chodzi. A więc dokąd?
No, najlepsze sklepy są w centrum miasta.
Hmm.
Ile tu różnych drobiazgów!
O, a może to?
O, albo to! A to?
To nie jest dość dobry prezent.
Flick!
Nic nie robię!
Stingly! Słyszałam brzęk! O, Stingly, jak mocno się uderzyłaś tym razem.
Nic mi nie jest.
Wybaczcie, jeśli Stingly was przestraszyła. Pilnuję w sklepie porządku, ale czasem jest trochę niezdarna.
Jelani to przyjaciele z zaczarowanego lasu.
Cześć!
Dziewczyny to Jelani i jej pupilka Meduza Stingly. Świetne baletnice i właścicielki sklepiku z podwodnymi skarbami.
To dla nas wielki zaszczyt was poznać.
Widzisz, Stingli, nie tylko ty bywasz niezdarna.
Czy poszukujecie czegoś szczególnego, dziewczyny?
Czy nie masz przypadkiem idealnego prezentu dla Maury, który tylko czeka, by go kupić?
Idealnego prezentu? To, co czyni prezent idealnym, to miłość, która jest dawana razem z nim. Co może sprawić, że Maura poczuje się kochana?
No nie wiem. Ledwie się z nią widziałam, odkąd wróciła do domu. Byłam już we wszystkich sklepach i wciąż nic dla niej nie mam. Choć ona przez cały dzień szykuje prezent dla mnie.
Hmm, myślę, że najlepszym prezentem, jaki możecie sobie dać, jest czas. To znaczy, każdy dzień jest prezentem. Chwile spędzone z tymi, których kochamy. Ach, to też są prezenty. Może nawet najlepsze, jakie można dać.
Rozumiem. Ale jak mogę dać czas Maurze, kiedy jej prezent dla mnie jest taki ekstrawagancki? Chcę pokazać mojej siostrze, że troszczę się o nią tak, jak ona o mnie.
Myślę, że ona o tym wie, Martina. I wcale tego nie chcę, żebyś się tym aż tak bardzo stresowała. Nie martw się. Może kiedy odpuścisz, wpadnie ci do głowy jakiś pomysł.
O! Burczy mi w brzuchu. Wypiłabym kolejne morskie smoothie.
Jasne. Wracajmy do kawiarenki i coś przekąśmy.
Nigdy nie odwiedziłam wszystkich sklepów w jeden dzień. Wypijcie tyle smoothie, ile chcecie na mój koszt. Płyńcie do kawiarni. Ja dołączę do was później.
Ale nie płyniesz z nami?
Martino, też musisz odpocząć. Jestem króliczką. Wiem coś o tym. Zresztą już byłaś we wszystkich sklepach w mieście.
Hmm. Może coś przeoczyłam. Wiem tylko, że czas ucieka, a mnie kończą się możliwości.
Ej, o.
Jeśli nie znajdę prezentu dla Maury przed Wielkim Świętem, nie będę mogła się pojawić na uroczystości. Potrzebny mi cud.
Hej, patrzcie! A może to?
Tęcze!
Błyszczące tęcze!
<gasps> Błagam, odłóż to.
To jest najbardziej wyjątkowe ze wszystkiego, co dziś widziałyśmy.
Felicity, błagam, odłóż to. Teraz!
Ja tylko chcę ci pomóc.
To nie jest zwyczajna perła. To prezent od samej królowej Dawiany. Wyraża piękno, które tworzymy, gdy współpracujemy.
To brzmi tak symbolicznie.
To nie tylko symbol. Królowa rzuciła czar. Magia perły sprawia, że całe podwodne królestwo iskrzy się i błyszczy, dopóki się o siebie troszczymy. Gdyby perła zaginęła albo gdyby ktoś ją zniszczył.
Nie będzie iskier?
Ani blasku? No, tylko spójrzcie! <laughs> Perła jest na swoim miejscu, a wszędzie iskry i blask. Nic się nie stało.
Ja za wcześnie to powiedziałam.